Dobrze, moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku z Wiedźmina trzy. E, zróbmy sobie mm, kolejnego questa. Gdzie są questy? Zadania. E, zadanie główne leże bestii, zadania poboczne może najpierw. Gwint. Gwint, wieczne odpoczywanie. Przeczekaj do zmroku. Dobra, zrobimy to zadanie. Okej, jestem w Toussaint i jest grubo po zmroku. Dlaczego mi się jeszcze nie pokazuje to zadanie? To jest jakiś czerwony wykrzyknik. Może to jest któryś z tych wykrzykników tutaj. Hmm, zobaczmy. Porozmawiaj. A jeżeli nie, to po prostu zrobimy to zadanie, które ta laska nam da.
Dobrze widzę? Wyście są Geralt z Rivii? Ten słynny wiedźmin z dalekiej północy?
Mhm. Myśmy są. A o co chodzi?
Ach, wspaniale! Tyle o was słyszałam. Jak mistrz Jaskier był w Beauclair, dzień w dzień o was śpiewał.
Tak. Niestety ma to w zwyczaju. No dobra, a w czym mogę pomóc?
A, widzicie? Mój narzeczony François Le Goff złożył śluby, że przyniesie mi łeb straszliwego monstrum, grotnika.
Grotnik, a to ciekawe.
A, a nie mógł po prostu kupić kwiatów? Albo bombonierki?
<laughs> Pan raczy żartować. Każdy wie, że miłości dowieść może tylko czyn heroiczny, lubej dedykowany. Ale nie ma go już dwa tygodnie. Zatem może byłby pan łaskaw pojechać i sprawdzić, co się z nim dzieje?
Oczywiście, moja droga. Zajmę się tym.
Zrobię co mogę, żeby narzeczony wrócił cały i zdrowy. Proszę tylko powiedzieć, gdzie go szukać.
Zapomniałam, że wyście z obcych stron, nie wiecie. Grotnik ma leże w pieczarach u stóp Gorgony.
Tak blisko miasta? I co, żaden śmiałek nie próbował go zgładzić?
Próbowało wielu, ale żaden nie wrócił. Dlatego właśnie się martwię.
Rozumiem. Pora na mnie. Czas ruszać w drogę.
Skoro wielu próbowało,
Geralt? Geralt z Rivii? Podejdźcie, proszę!
to będzie tam wiele po prostu sprzętu do zebrania. Dobra, czy nie robimy tamtego zadania? Nie wiem, jak je odpalić. Może jest jakiś nawet głupi, prosty sposób, a, ale ja o tym nie wiem. Jeśli nie chcesz mojej zguby. Odszukaj François. Dobra, gdzie to jest? <clears throat> W tym miejscu. Spróbujmy się tam jakoś szybko przetransportować. Dobra, jesteśmy prawie na miejscu. Znajdźmy... Tutaj jest jaskinia, czyli rozumiem, że gdzieś tutaj będzie wejście, tak. Safe. Co by nie zginąć przez przypadek.
Czekajcie, panie. Tam potwór czyha.
O, a może to ten ziomek?
Spokojnie. Dlatego tu jest...
Ciii, bo go jeszcze zbudzicie. Chodźcie ze mną do obozu, tam pomówimy. Mówcie, jak was zwą? Jaki wasz herb?
Geralt z Rivii, herbu Most. Uszanowanie. François Le Goff, jak mniemam. Przysyła mnie wasza narzeczona. Martwi się, bo coś długo nie wracacie.
Bo grotnik to wielce niebezpieczna bestia. Muszę się do starcia z nią dobrze przygotować.
Przez dwa tygodnie?
Zwlekałem nieco, prawda? Ale koniec mi tręgi. Słowo się rzekło, potwora pokonam.
A nie chcesz przypadkiem, żebym ci pomógł?
No... E, nie wiem. Przysiągłem przecież, że...
Że dasz lubej głowę potwora, ale nie ślubowałeś, że zabijesz go sam.
Hmm... W sumie... Prawdę prawicie. Och, walczmy zatem ramię w ramię. Na honor!
No zdecydowanie mu ulżyło. <clears throat> Dobra. Save. Zobaczmy, co tu mamy. Pod spodem. Czyli najpierw cię ograbię, potem ci pomogę. Myślałem, myślałem i wymyśliłem, aby na ciebie w pełni zasłużyć, muszę wpierw udowodnić przed samym sobą, że jestem godzien tego zaszczytu, jakim będzie poślubienie ciebie. A bla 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 bla, François. Aha, tu laska do niego napisała, no dobra. Chodźmy zatem do jaskini. Franek, poczekaj troszeczkę na Wiedźmina.
O, dziwne.
Okej.
Coś nie widzę tego grotnika.
Jak mogę ci... To może wrócimy? Jak go nie ma, to nie ma. Trudno. Próbowaliśmy.
Powoli. Rozejrzyjmy się tu jeszcze.
Dobra, jest skrzynia. <clears throat> Sztaba jaśniejącej rudy. Dobra, tu mamy jakiś...
Wyrośnięte. Jak w szklarni.
Co tu jeszcze mogę zbadać? Tu jakieś ślady, nic. Chyba do wody, nie? Aha, to jest płyciutko bardzo. Tutaj. Składniki. Ruda miedzi. O, tutaj jest coś czerwonego.
Kołyska wypełniona po brzegi dziecięcymi bucikami. Upiorna kolekcja. Zaczyna się, ale nie przyda się granat, ani mieczem, ani znakami.
Dobra, jak się tam dostać? To jest pytanie. Może gdzieś tutaj trzeba sobie po skałach wejść. Hmm. To mamy problem. Albo jakoś od dupy strony tam trzeba zajść to po prostu. Ale tu jeszcze mam jakieś...
Kości. Czaszka mała. Ciemiączko nie zrosło się do końca. Niemowlę jakieś szpargały wszystko jasne.
I wszystko jasne. To musi być borowy.
Grotnik zabrał je swoim ofiarom. Nie widać go tu. Może żeruje. Trzeba będzie go wywabić.
Grotnik! Panie Grotniku, gdzie jesteś? <clears throat> Czym ty możesz być? Trupojadem? Nope. Reliktem? Tak, relikt. Postura leszego, takie wielkie pazury, to było tak, deszcz okrutny mnie złapał w lesie, to myślę, schowam się w jakiejś jamie, bo w moim wieku strach zamoknąć i się przeziębić. Więc wlazłem do jaskini, a tam w głębi, jak coś nie ryknie, wiedziałem. Wiałem tak, że kapota sama na mnie wyschła. Welis Srogoń Zielarz. Hmm, hmm, co my tu mamy? Nie wiadomo dokładnie, kiedy Borowy, znany w Beklerie jako grotnik, zasiedlił jaskinię u stóp Gorgony. Hmm, hmm, hmm. Jednakże grotnik chętnie zaszywał się w pieczarze, stąd zapewne wziął się jego przydomek. Dobra, wrażliwy na dwimeryt, olej i igni. Okej, igni jak najbardziej. Dwimeryt. Bomba dwimerytowa, gdzie jest tu?
Podpal rośliny za pomocą igli. No dobra. Mu spalimy kwiatki, to się wkurzy i wyjdzie, tak? Elegancko. Chyba wszystkie muszę podpalić. Dobra, idzie. Let's begin. Taki, taki humanoid dosyć wysoki.
Postanowiłeś. Trzymaj się.
Lukas, pilnuj życia. Jeszcze jeden cios, dawaj go. No i bęk, dobra. Mamy go.
O, a, o, na honor. Co to za harde bydle było? Ja... O, dziękuję, Wiedźminie. Wielce mi pomogliście.
Chyba najwyższa pora, żebyś wrócił do Beauclair, dzielny rycerzu.
O nie, bo łeb tego potwora to za mało, żeby wyrazić, jak bardzo kocham mą wybrankę. Ruszam w świat. <clears throat> Na mą miłość e, inne monstrum w jej imieniu zasiekę.
Dobrze ci radzę. Bierz ten łeb i skończ już z wygłupami.
Wypraszam sobie. To, że chcę rozsławić imię mej lubej na cały świat, to...
Posłuchaj mnie. Walka z potworami to nie herby, szmelcowane zbroje i omdlewające damy. To praca. Cholernie niebezpieczna i niewdzięczna praca, do której się nie nadajesz. Znajdź jakiś inny sposób na udowodnienie swojej odwagi, bo na razie dowodzisz tylko głupoty.
Nie przebieracie w słowach, mistrzu. W Toussaint za mniej można dostać zaproszenie na ubity grunt. Ale ciężko odmówić wam racji. Mało brakowało, a nie wyszedłbym stąd żywy.
Dobrze mu powiedziałem.
Pora... Ach, pora wracać do domu.
No, ta gra jest piękna. Ojej. No i pięknie, dobra, wracamy do jego narzeczonej. Przymedytujemy trochę, co by sobie uleczyć żytko. E, tutaj co jeszcze? Z tego archespora gdzieś coś jest. A nie, z tego. Fanet. O, co to ciekawego? Fanet jakiś. Fenaet. O kurde, srebrny. Jeszcze lepszy niż ten, co mam. Tylko że trzeba jeszcze jeden poziom wyżej mieć. Ale nie, no przecież ten Iron Diet to jest banger. Dobra, idziemy do, do laski. Dobra, jesteśmy w Toussaint. Gdzie jesteś, laska? Tutaj. Hello.
Mam dobre wieści, pan.
Ja też! François już wrócił. Za tydzień bierzemy ślub. <laughs> Haha! Jutro jedziemy na nauki przedmałżeńskie. Pojutrze na przymiarkę sukni. Potem obejrzeć salę weselną. Tak się cieszę!
O, to nieźle Franciszek się pospieszył, no.
Hmm. Moje gratulacje. W każdym razie niech wam się darzy.
A wam życzę powodzenia na wiedźmińskim szlaku. Proszę, wasze pieniądze.
No i dobra, dwieście expa, trzysta nowigradzkich koron. Pięknie. <clears throat> Dobrze, moi drodzy, mamy e, kolejny quest za sobą. Jeśli nie chcesz mojej zguby. Dziękuję e, serdecznie za uwagę i, i, i za wspólne mm, zrobienie questa. Zapraszam was serdecznie na następny odcinek, także do usłyszenia, cześć.